Cześć, to ja, L P S Paula, The Pinky, Rubinka Wideo zarazem, a także moje nowe konto LPSkiPolci. Zapraszam na nie bardzo. Oczywiście L P S-ki przez dwa S, bo coś mi się pokićkało we łbie i dlatego tak napisałam. No ale to nieważne. Chciałabym wam przedstawić moje pięć nowych pet shopów. Oto taka owieczka i taka koza chyba. No chyba koza, tak. I takie, o, taki żółw morski, króliczek i pszczółka. Więc przechodzę do otwierania. Dobra, muszę tylko ustawić ten telefon. O, dobra. Może jakoś to będzie. Głupi klej, ludzie. Wyszłam z wprawy otwierania pet shopów, a przynajmniej pudełek od pet shopów, bo już dość dawno w sumie nie dostawałam, bo przestałam zbierać na jakiś czas. No ale... No. Teraz akurat powróciłam, bo zaoszczędziłam ponad trzysta złotych, no i sobie kupiłam pet shopy. Te hosso. O, ale fajne. Ja uwielbiam właśnie takie, o, książeczki. To pokazuje, kogo kocha, czy coś tam kogo, dziewczyna, nie pamiętam. Nie. Moja była przyjaciółka, czy no, przyjaciółka i była przyjaciółka, bo chce do mnie wrócić. Takie właśnie miała. Ała. Noż chodź tu. Dobra, naklejka. Ma, właśnie mama krzyczy, bo... Yy, bo mój piesek nowy zresztą, Rubinka, coś tam biega po balkonie i bałagan. O, fajny króliczek, prawda? Ta koza zakochała się w jamniku. No a
Paulinko, przepraszam, gdzie jest chusteczka, którą ci dałam?
tam w kiblu. Przez przypadek Rubinka nasikała na balkonie, ale spoko. No więc dobra. A ta owieczka kocha się w tym kotku. Jamnika mam, ale kotka nie. Będę musiała kupić, to zaznaczam. Może obejrzycie już niedługo filmik, jak otwieram tego kotka, o ile będzie jeszcze w Kołobrzegu. No dobra. O, fajne. B. Ładna owieczka. Hejo. O, taka, o, wanienka. Powiedzcie mi, jak mogę nazwać te nowe potrzeby. Będę wam bardzo wdzięczna. Bo mam już tyle na tych imion, że już trudno mi je zapamiętać, a co dopiero wymyślać nowe. Jak zawsze jakieś wymyślę pasujące do pet shopa, to okazuje się już, że już jeden pet shop się tak nazywa. Dobra, i teraz kózka. Śliczna. Też. Właśnie, jak ona ma się nazywać? Schowaj się. No. Oj, Rubinka się na mnie patrzy, toż to rozkoszne stworzenie. Dobra, dalej. Tuba. Mhm. To akurat poszło łatwo, bo zaczęłam już otwierać na dworzu.
O, fajna naklejka. Wypadło od razu. Taka rybka. Rybcią pypcią. No i moje pet shopy. A, jak dobrze otwierać nowe pet shopy. Chodź tu. Co za... Ach. Dobra. Okej. O, jest fajne. Może sobie zatrzymam i do czegoś będzie mi przydatne. Teraz pet shopy. Pszczółka jest śliczna. Już mam taką w takim kształcie, ale innym kolorze. Taka, co wyszła pierwsza. Śliczna. Króliczek też takiego mam, ten taki, co był chyba pierwszy, nie wiem, a może nie pierwszy, nie pamiętam. Taki szary, co się nazywa Pysia. Tada! Oto taki króliczek. Dobra. Teraz żółw, czyli główny aktor. Koszmarnie, koszmarnie piękny. Rubinka. Nasz chodź tu. Tada! Cudowny, prawda? Taki pierwszy mój z serii. Właśnie dlatego go tak bardzo chciałam. Pomóżcie mi, jak one mają się nazywać. Te bezbronne, bezdomne zwierzęta nie mają imion. Pomóżcie im je znaleźć. O, o, o. Piszcie je w komentarzach. No a teraz pokażę wam mojego pieska, który właśnie grzebie się pod moim łóżkiem. Tylko muszę wyjąć telefon. O. O, tutaj jest. Moja poziomka! <laughs> O nie! Dobra, to ja kończę, poskromię ją jakoś. I moją poziomkę. No to do zobaczenia na moim koncie L P S Ki Polci, L P S Paula, The Pinki i Rubinka Wideo. Do zobaczenia.